Słuchajcie, pokażę wam, jak w fajny sposób wykończyć na rogu struktonit. No wiadomo, nie każdy ma pieniądze na rąbek rzemieślniczy. Używamy do tego od lat Beko. Beko tanką, tylko na tych klejach pracujemy. Są bardzo dobre. Nakładam na zwykły narożnik wygięty. My robimy tylko w macie. Dwa takie kleksy. Chodzę po drabinie. Przyklejam, zasysam, zjeżdżam trochę na dół i to trzyma i tego diabeł nie ruszy. Jest fajnie wykończone. Naprawdę, fajny patent. Czekam, aż trochę zasa, słuchajcie, potem biorę. Obniżam do struktonitu. O, tak to wygląda, jest fajnie wykończone. Słuchajcie, kratka wentylacyjna, co mamy 7 cm. Dachówka wystaje 2 zapas. Wentylujcie dach, naprawdę, każdy dach powinien być wentylowany. Powietrze się musi krążyć. Chłopaki już tam zamykają czapki, mamy pokończone. Ale teraz tak, jest wentylacja. Zobaczcie, dlaczego zamykam ten struktonit kątownikami. Jest to takie zawsze, są jakieś takie niedociągnięcia. Gdzieś nawet jak to się pomaluje, to i tak to widać zawsze. A zaraz tam taki kątowniczek. Tam kątowniczek i będzie po problemie. Będzie bardzo ładnie wykończone.